Tak, na pewno, na pewno gdzieś tego bólu, ten ból już zniknął, bo przy przyjeździe do Turcji jeszcze indywidualnie musiałem trenować z trenerem od przygotowania motorycznego, ale gdzieś od półtora tygodnia już, już zacząłem trenować z drużyną i jestem też z tego zadowolony, bo już brakowało mi tej piłki gdzieś, e, gdzieś na pewno chciałem już z drużyną trenować i, i, i cały czas tutaj z nimi być. Tak, na, na, na pewno, na pewno cieszymy się, że mogliśmy też przygotowywać się w takich warunkach, jakich mamy tutaj w Turcji. Mamy, mamy super boiska, super wyżywienie, hotel, wszystko czego trzeba, aby, aby dobrze móc się przygotować do następnej rundy. Można powiedzieć, że w sparingach wyglądamy dobrze, ale wiadomo, że, że sparingi A, A Liga to jest co innego. Mimo wszystko, mimo wszystko tracimy bardzo mało bramek i, i też dużo strzelamy, także myślę, że, że na pewno to na plus. Na pewno od, od początku kadencji trenera na pewno wymaga tego, żeby kłaść mocny nacisk na, na przeciwnika i, i, i grać bardzo agresywnie i na pewno bardzo zwraca uwagę na, na grę w defensywie i, i nad tym też bardzo dużo pracujemy. No tak, na pewno nie ma co narzekać na pogodę, bo wiadomo, że, że mamy tutaj dobre warunki, ale, ale tak jak tutaj mówisz, no to zaskoczył nas raz śnieg może, ale to też nie przeszkodziło, bo dziś mieliśmy jednostkę na siłowni i po południu wyszliśmy na boisko, więc na pewno to nie, nie był jakiś duży problem. Na pewno numerem jeden jest utrzymanie się w Ekstraklasie i chcemy od początku pokazać, że, że nie będziemy odstawać od, od przeciwników i będziemy walczyć z każdym, w każdym meczu o trzy punkty.